Dzień dobry na spacerowym keto vlogu. A może powinienem powiedzieć, że to jest po prostu vlog, a nie keto. Spacerowy dlatego, że o tu sobie śpi Ida. No więc u mnie minus 1 kilogram. A to mało. Ale to mało ze względu na to, że w ogóle niewiele jest tej diety ketogenicznej ostatnio. Bo jakoś przegrywamy rodzinnie z lodami. No cóż, gdyby ktoś chciał w Podkowie Leśnej zbudować lodziarnię keto, to będziemy klientami, na pewno. A cóż poza tym? No poza tym myślę sobie, że to się będzie nazywało vlog, a nie keto vlog. <laughs> No bo mało tej ketozy ostatnio. Druga sprawa też dosyć ważna jest taka, że ponieważ ketozy jest niewiele, no to myślę sobie, że spróbuję inkorporować do naszego lifestyle'u, znaczy do mojego własnego lifestyle'u, trochę intermittent fastingu. I to będzie taki 18-19 godzin na dobę. Czyli przestaję jeść w okolicach 17-18 i następnego dnia zaczynam w okolicach, no, powiedzmy 12, między 12 a 13. Może być? Poza tym zamierzam sobie też wziąć do serca to, co mi Helena ciągle mówi, czyli żeby mniej filmować siebie, a więcej filmować świat i to, co się dzieje wokół nas. Tak na marginesie, jakby kogoś to interesowało, to to jest filmowane na Olympusie OMD EM1 Mark II. Kurczę, miałem taki moment, że mi się wydawało, że powinienem go w ogóle wystawić na sprzedaż, no bo przecież wszyscy teraz na full frame'owych Soniakach kręcą, to ja też powinienem. Natomiast za każdym razem, jak biorę ten aparat do ręki, no to kurde, <laughs> stabilizacja to tu jest tak świetna, że żaden aparat inny takiej nie ma. To jest kręcone z ręki na 50 mm. No to ja chciałbym zobaczyć Sony, które tak potrafi. <laughs> Jak to w życiu bywa, doceniaj to, co masz, a nie zazdrość innym czegoś innego. Drogi mój aparacie, zatem doceniam, że cię mam. Ten żółty Citroen należy do pani, która kiedyś miała w Podkowie pralnię. A co tam u was słychać? Bardzo bym prosił o komentarz jakiś. Nie? Dawno mnie nie było na vlogu polskim. To dajcie znać w komentarzu, co się u was dzieje. Jeśli chodzi też o zwierzenia sprzętowe, to zdecydowałem się nie używać shotgun mikrofonu, bo denerwuje mnie to, że tylko z przodu słychać. A jeżeli mam robić tak, jak Helena mi każe, czyli filmować świat, drzewa, samochody i różne rzeczy wokoło nas, no to będę raz mówił z boku, raz z przodu, raz z tyłu tego aparatu. No więc korzystam z wbudowanego mikrofonu w ten aparat. Dodatkową zaletą tego jest to, że on bardzo mało miejsca teraz zajmuje, można go schować do plecaka. No więc co, keto vlog zamienia się we vlog. Trochę keto będzie też, ale może to będzie tak keto intermittent fasting, zdrowe życie, osobista definicja sukcesu. A propos osobistych przemyśleń, to też wróciłem ostatnio dosyć mocno do jeżdżenia na motocyklu, bo po covidzie, jak wszyscy warszawiacy wrócili do Warszawy, to wrócili oczywiście swoimi wypasionymi furami, co sprawia, że nie da się jeździć po Warszawie normalnie, nie da się zaparkować w Warszawie normalnie. No i motocykl znów stał się rozwiązaniem wszelkich transportowych problemów. Po pierwsze, można dojechać do Warszawy dwa razy szybciej niż samochodem, bo się przejeżdża przez korki między samochodami. A po drugie, nie wiem czy wiecie, ale jak się jedzie motocyklem, to można zaparkować gdzie się chce. Na chodniku chociażby. Wystarczy zostawić 1,5 metra dla przechodniów i można sobie stanąć przy budynku, na chodniku. W ogóle nie trzeba płacić za ten parking. Nie trzeba Skycasha żadnego, ani mobi parkingu używać. I to jest mistrzowskie. Po prostu czasami przecież w Warszawie się pół godziny kręci po okolicy, żeby gdzieś zaparkować, a tu pyk, szast prawcy se można zaparkować byle gdzie. Ach, gdyby ktoś jeszcze wymyślił jakiś motor, który jeździ po śniegu, to już w ogóle byłoby superowo. Więc ja już kiedyś o tym mówiłem w podcaście z Ludwikiem Siadlakiem, który kiedyś nagrywaliśmy, że jazda na motocyklu to jest też taka forma medytacji jednak. Bo bardzo ciężko jest jechać na motocyklu jednocześnie słuchając radia, albo muzyki, albo podcastu, albo coś tam. Z siłą rzeczy skupiamy się na tej jeździe. Nagrałem vloga. Czy jesteś zadowolona, że vloguję? 7 lat vlogowania i wreszcie żona to lubi. To żeby nie było tak do końca antyketo, to proszę bardzo, przekąska majonez, camembert i trochę pasztetu. To na razie.